Wspieraj historię i uzyskaj dostęp do dodatkowych materiałów. Więcej informacji w opisie.
When I fly, I think like a bird. I feel free. I think if I born again, I want to live again this experience.
It's something you dream about when you're a kid, something you, you think you'll never do because it looks so, so difficult. But then when you finally do it, you finally make it, and you're doing it, it's uh, one of the most exciting experiences in the world.
I'm thinking that uh, these things will happen always to somewhere, someone else, not to me, you know.
Trzy ofiary śmiertelne. Taki jest bilans katastrofy z udziałem Airbusa A trzysta dwadzieścia, do której doszło we Francji dwudziestego szóstego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. To wyjątkowo szczęśliwy wynik, biorąc pod uwagę, że na pokładzie samolotu znajdowało się sto trzydzieści sześć osób. I choć z punktu widzenia poszkodowanych zdarzenie to było niewątpliwą tragedią, tak pod względem statystyk był to po prostu kolejny z wieluset wypadków stanowiących nieodłączną część historii pokazów lotniczych. Pierwszą międzynarodową imprezę tego typu zorganizowano już w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku na francuskiej ziemi. Widowisko przyciągnęło blisko pięćset tysięcy widzów, dając dowód na to, jak wielki potencjał rozrywkowy mają takie wydarzenia. Od tamtego momentu niemalże każdego roku miliony osób na całym świecie podziwiają powietrzne akrobacje. Co więcej, utrzymujące się zainteresowanie pokazami lotniczymi sprawiło, że z biegiem czasu stały się one nie tylko źródłem rozrywki, ale także sposobem na promocję rozwoju militarnego. Z tego powodu struktury wojskowe nie tylko biorą czynny udział w organizacji takich wydarzeń, ale również powołują do życia specjalnie wyszkolone grupy akrobacyjne. Brytyjskie Red Arrows czy polskie Orliki to zaledwie ułamek zespołów reprezentujących siły powietrzne z całego świata. Ale skupiając się na najwybitniejszych, nie można zapomnieć o założonej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku włoskiej grupie Frecce Tricolori.
To be with the Frecce Tricolori, live with Frecce Tricolori, is a, an adventure every day.
You're trying to get the perfection out of your flying. So it's more, you know, like you act as an artist more than as a pilot.
I think you do something uh, very close to the limits, your limits and plane's limits. But I don't think I, I do something dangerous.
I feel safe. I don't think there is any, any, anything that I'm supposed to worry about.
Pattuglia Acrobatica Nazionale Frecce Tricolori, czyli Narodowy Zespół Akrobacyjny Trójkolorowe Strzały. Państwowa grupa akrobacyjna włoskich sił powietrznych, zrzeszająca w swoich szeregach tylko najwybitniejszych pilotów. Ich niezwykłe umiejętności w połączeniu z możliwościami technicznymi samolotów szturmowych Aermacchi M B trzysta trzydzieści dziewięć Pan sprawiły, że przez lata funkcjonowania formacja dorobiła się statusu jednej z najlepszych na świecie. O przyjęciu w szeregi trójkolorowych mogą myśleć tylko absolwenci Wyższej Szkoły Oficerskiej Włoskich Sił Powietrznych, którzy wylatali co najmniej siedemset pięćdziesiąt godzin w samolotach odrzutowych. Ponadto kandydat musi wykazać całą paletę warunków psychofizycznych testowanych podczas wielomiesięcznego szkolenia. Co do zasady, formacja wykonuje pokaz w składzie dziesięciu samolotów, wliczając w to tak zwanego solistę, który w określonych momentach odłącza się od zespołu. Każdej z maszyn przypisuje się tak zwany znak wywoławczy składający się z połączenia słowa pony, czyli kucyk, oraz indywidualnej liczby. Jedynka zarezerwowana jest dla lidera prowadzącego, z kolei dziesiątka to oznaczenie solisty. Co więcej, sygnał wywoławczy z liczbą zero przypisuje się dowódcy, który pokaz nadzoruje z ziemi. Restrykcyjne wymagania rekrutacyjne oraz żelazna dyscyplina wewnątrz formacji to odpowiedź na niebezpieczeństwo, z jakim zmagają się lotnicy podczas występów. Ewolucje wykonywane przy dużej prędkości i przy niewielkiej odległości między samolotami nie pozostawiają zbyt wiele miejsca na błędy. O tym, jak niezwykle ryzykowna jest to profesja, niechaj świadczy fakt, że nawet tak doświadczony zespół jak Frecce Tricolori nie uchronił się od fatalnych zdarzeń. Przez ponad sześćdziesiąt lat ich funkcjonowania doszło do dziewiętnastu wypadków z udziałem dwudziestu siedmiu samolotów tej formacji. Status najtragiczniejszej nosi katastrofa, do której doszło dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku podczas pokazów na terenie amerykańskiej bazy lotniczej Ramstein.
dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku na terenie amerykańskiej bazy lotniczej Ramstein, zlokalizowanej na terytorium Republiki Federalnej Niemiec, zorganizowano trzydziestą edycję corocznych pokazów lotniczych Flugtag. Budowę placówki położonej niedaleko miejscowości Kaiserslautern w regionie Nadrenii Palatynatu rozpoczęto w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w odpowiedzi na narastające napięcie towarzyszące zimnej wojnie. Poza dużym zapleczem militarno-administracyjnym na przestrzeni tysiąca czterystu hektarów wzniesiono mieszkania, sklepy, szkoły, jadłodajnie i punkty rozrywki, zapewniając miejsce bytowania ponad pięćdziesięciu tysiącom Amerykanów. Zamknięta na co dzień dla osób postronnych, baza otwierała swoje bramy jedynie przy wyjątkowych okazjach. Jedną z nich były pokazy awiacyjne, które na płytę tamtejszego lotniska przyciągały tłumy. dwudziestego ósmego sierpnia osiemdziesiątego ósmego roku w Ramstein zjawiło się trzysta tysięcy widzów, gotowych podziwiać podniebne akrobacje. Taka frekwencja oznaczała nie tylko duże zainteresowanie widowiskiem, ale także spore wsparcie finansowe dla amerykańskiej bazy. Na terenie jednostki rozstawiono szereg punktów usługowo-gastronomicznych, w których rodziny z dziećmi mogły zregenerować siły pomiędzy kolejnymi atrakcjami. I choć każda z nich wzbudzała niewątpliwy zachwyt, tak punktem kulminacyjnym programu był występ Frecce Tricolori, włączając w to wykonanie tak zwanego przebitego serca. Ewolucja polega na rozdzieleniu się zespołu na trzy formacje, składające się kolejno z pięciu, czterech i jednego samolotu. Podążając w przeciwnym kierunku, za pomocą dymu, dwie pierwsze grupy tworzą na niebie kształt serca, który chwilę później przebija ukierunkowany w stronę publiczności solista. Pod koniec wykonywania akrobacji samoloty mijają się z dużą prędkością, czyniąc pokaz wyjątkowo niebezpiecznym. W przypadku solisty kluczowe jest zachowanie odpowiedniego, kilkusekundowego opóźnienia względem pozostałych lotników. Trójkolorowi rozpoczęli swój pokaz o godzinie piętnastej czterdzieści. Po wzniesieniu w powietrze piloci uraczyli widzów jednym z ich popisowych numerów, polegającym na wytworzeniu na niebie kolorowej smugi w barwach włoskiej flagi. Kolejną ewolucją w ich programie było przebite serce. M B trzysta trzydzieści dziewięć w zwartym szyku wzniosły się na wymaganą wysokość, aby po chwili rozdzielić się i uformować serce. Nikt nie przypuszczał, że kilkadziesiąt sekund później lotniczy piknik w Ramstein zamieni się w prawdziwe piekło.
Pod koniec wykonywania ewolucji, cztery minuty po starcie z lotniska, pełniący rolę solisty, podpułkownik Ivo Nutarelli zderzył się z samolotem pilotowanym przez kapitana Giorgio Alessio, wbijając się chwilę później w maszynę podpułkownika Mario Naldiniego. Samolot Nutarelliego, oznaczony znakiem wywoławczym Pony dziesięć, spadł na pas startowy, momentalnie zamieniając się w wielką kulę ognia sunącą z dużą prędkością prosto w stronę przerażonej publiki. Pony dwa, pilotowany przez Alessio, runął na śmigłowiec medyczny stojący po drugiej stronie pasa rozbiegowego. Z kolei w wyniku uderzenia w ogon przy prędkości czterystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, Pony jeden sterowany przez Naldiniego rozpadł się już w powietrzu, zasypując widzów i lotnisko pozostałościami samolotu.
They were so close together that the plane coming towards the tower hit one of the planes on the top flight.
And then he, he just, uh, then it went right into the crowd.
Widzowie, którzy znaleźli się na drodze samolotu Nutarelliego, nie mieli szans na ewakuację. Za sprawą dużej prędkości oraz lotu na wysokości zaledwie czterdziestu pięciu metrów, od momentu kolizji do wpadnięcia w publikę minęło jedynie siedem sekund. Za mało na jakąkolwiek skuteczną reakcję. Według oficjalnego bilansu na miejscu zginęło trzydzieści jeden obserwatorów oraz trzech pilotów. Przypuszcza się, że Nutarelli i Alessio ponieśli śmierć już w momencie zderzenia w powietrzu. Jedynie Naldini zdołał się katapultować, ale z powodu opóźnionego otwarcia spadochronu lider formacji doznał śmiertelnych obrażeń na skutek uderzenia w ziemię. Miejsce katastrofy ogarnął chaos. Amerykańskie jednostki ratunkowe nie były przygotowane na taką skalę wypadku. Nie pomagały ani braki sprzętowe, ani marna komunikacja z niemieckimi służbami, które o zdarzeniu zostały powiadomione z dużym opóźnieniem. Pierwszy śmigłowiec medyczny wylądował w Ramstein dopiero po trzydziestu minutach od katastrofy. Ponadto z powodu dezorganizacji karetki oczekiwały przed bazą, zanim zezwolono im na wjazd. Lekarze, którzy przybyli na miejsce, nie mogli doszukać się nikogo, kto odpowiadałby za koordynowanie akcji ratunkowej. W dodatku do momentu ich przyjazdu, zamiast w karetkach, wielu rannych wywieziono wojskowymi pojazdami bez uprzedniego opatrzenia i zapewnienia jakiejkolwiek opieki medycznej podczas transportu.
Takie działanie wynikało z amerykańskich przepisów przewidujących jak najszybsze przetransportowanie rannych do szpitali. Wprost przeciwnie do procedur niemieckich, stawiających przede wszystkim na odpowiednią segregację i udzielenie pomocy na miejscu zdarzenia. Na domiar złego, nie wszyscy amerykańscy kierowcy byli odpowiednio zaznajomieni z niemieckimi drogami. Z tego powodu niektóre transporty docierały do szpitali z wyraźnym opóźnieniem lub docierały do placówek, które z powodu niedoinformowania nie były przygotowane na przyjęcie tak dużej ilości rannych. Podsumowaniem nieudolnie przeprowadzonej akcji może być sytuacja, w której jeden z amerykańskich autobusów przewożących między innymi ciężko poparzonych dotarł do szpitala dopiero o osiemnastej trzydzieści, prawie trzy godziny po katastrofie.
Well, all hell broke loose, big fireball. We're lucky to come out of it alive. The number of children we saw later on in the hospital, lots of young, really young children, babies even. They looked a real mess.
Ostateczny bilans katastrofy w Ramstein wyniósł siedemdziesiąt ofiar śmiertelnych i nawet do tysiąca poszkodowanych. Wielu rannych zmarło dopiero po kilku lub kilkunastu dniach z powodu rozległych poparzeń. Inni odnieśli obrażenia skutkujące oszpeceniem lub trwałym kalectwem. Ostatnią ofiarą śmiertelną był zmarły po dwudziestu dniach od wypadku pilot śmigłowca medycznego trafionego przez jeden z włoskich samolotów.
One could see the two formations and the single aeroplane, and it appears that the single aeroplane coincided with one of the formations on the crossover maneuver.
Is the maneuver you saw a particularly dangerous one?
Well, I don't think it's dangerous, provided the timing is correct and provided the margins are adequate. One can only assume that the timing went wrong and the margins were just not there, but apart from that, one cannot say why.
Moment zdarzenia został zarejestrowany przez wiele amatorskich kamer. Taki stan rzeczy znacznie ułatwił pracę śledczym, którzy wskazali, że winą za katastrofę należy obarczyć Ivo Nutarelliego. Ich zdaniem podpułkownik zszedł zbyt nisko i zbyt szybko w stosunku do reszty formacji, nie dając pozostałym pilotom dostatecznie czasu na bezpieczne wykończenie ewolucji. Wersję zakładającą błąd pilota wielokrotnie poddawano w wątpliwość, doszukując się winy za wypadek na wielu innych polach, od zwykłej usterki technicznej po ingerencję istot pozaziemskich. I o ile większość scenariuszy należy traktować jako teorie spiskowe, nie mające jakichkolwiek sensownych podstaw, o tyle jedną ze wzbudzających najwięcej kontrowersji jest ta o sabotażu dokonanym w związku z tragedią, do której doszło osiem lat wcześniej.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku samolot pasażerski włoskich linii lotniczych rozbił się na Morzu Tyreńskim, skutkując śmiercią osiemdziesięciu jeden osób. Przyczyny tej katastrofy pozostają niewyjaśnione, choć jedna z wersji, która po latach nabrała szerszego rozgłosu, zakłada przypadkowe zestrzelenie dokonane przez jeden z myśliwców NATO. Według tej tezy samolot gonił za libijskim migiem, na którego pokładzie znajdować miał się sam Muammar Kaddafi. W momencie zdarzenia w pobliżu odbywały się loty treningowe włoskich sił powietrznych. Ich uczestnikami byli między innymi Nutarelli i Naldini. Na tej podstawie przypuszczono, że piloci weszli w posiadanie niewygodnych informacji na temat przebiegu katastrofy. Co ciekawe, swoje zeznania w tej sprawie mieli złożyć po pokazie w Ramstein. Pikanterii całej historii dodaje seria niewyjaśnionych zgonów, do których od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku dochodziło wśród osób powiązanych z tą katastrofą. Z drugiej strony sabotowanie pilotów podczas pokazu z udziałem cywilów można uznać za niezbyt sensowne. Ale według amerykańskich protokołów, jak i samych ustaleń niemieckiej komisji śledczej, Nutarelli odnotował problemy ze swoim samolotem już na dzień przed występami, co może podsycać przypuszczenia, że do wypadku wcale nie miało dojść dwudziestego ósmego sierpnia. Oficjalne uznanie winy jednego z Włochów nie uchroniło przed szeroką krytyką ani strony amerykańskiej, ani strony niemieckiej. Ich reakcja na katastrofę obnażyła szereg niedociągnięć, na jakie nie może sobie pozwolić żadna impreza masowa. Nieskoordynowany przebieg akcji ratunkowej, brak dostatecznej opieki medycznej oraz skandaliczne warunki transportu to zaledwie część wszystkich zarzutów, z jakimi spotkały się władze. I choć za sprawą decyzji ówczesnego ministra obrony R F N, Ruperta Scholza, organizację pokazów lotniczych natychmiast zawieszono, tak sama katastrofa dolała dużo oliwy do i tak rozgrzanego tematu poruszającego sens organizowania pokazów lotniczych.
Must now work together to improve uh, safety uh, at these air shows.
My first decision is to cancel the air show the end of September of the Luftwaffe in Lechfeld.
Po katastrofie w Ramstein zmianom uległo kilka istotnych przepisów skupiających się przede wszystkim na wyznaczeniu minimalnej wysokości lotu oraz odległości pomiędzy lotnikami i publicznością. Ponadto ustalono, że żadne manewry nie mogą być wykonywane nad ani w kierunku widowni, a każda z ewolucji wymaga oficjalnego zatwierdzenia.
Toekomst Weer eh, wat meer ons zullen moeten concentreren op solo-demonstraties en er wellicht vanaf moeten zien om eh, dit soort grote teams te laten optreden. Omdat de, ja, zoals gisteren is gebleken, dat er toch wel hele grote risico's aan verbonden zijn.
Zmian dokonano także na polu medycznym. Jednym z problemów podczas akcji ratunkowej były różnice w systemach infuzyjnych stosowanych przez Niemców i Amerykanów, co znacząco utrudniło podawanie płynów dożylnych. Żeby uniknąć podobnych problemów w przyszłości, systemy ujednolicono. Kolejnym rozwiązaniem dla poprawienia jakości działań ratunkowych było utworzenie stanowiska naczelnego lekarza ratunkowego odpowiedzialnego za kierowanie personelem medycznym w przypadkach tego wymagających. Poszkodowani w katastrofie otrzymali rekompensaty finansowe pochodzące ze specjalnego funduszu utworzonego przez Włochy, U S A i R F N. Problem w tym, że za podstawę do wypłacenia odszkodowania nie uznano urazów psychicznych. Pozew w tej sprawie złożono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, ale z powodu przedawnienia roszczenie odrzucono. Wkrótce po katastrofie na terenie Ramstein wzniesiono pamiątkowy kamień. Jednak ze względu na utrudniony dostęp, wymagający wypełnienia czasochłonnych formalności, rodziny ofiar postawiły drugi pomnik, usytuowany w pobliżu bazy. Na jego powierzchni wyryto imiona wszystkich, którzy dwudziestego ósmego sierpnia osiemdziesiątego ósmego roku stracili życie. Najmłodsza ofiara miała pięć lat, najstarsza sześćdziesiąt osiem, ale miejsce na pomniku poświęcono także nienarodzonemu dziecku, zmarłemu w wyniku ran odniesionych przez jego ciężarną matkę. Katastrofa w Ramstein to jedno z najtragiczniejszych wydarzeń tego typu. To także jeden z wypadków, który zmusił władze do ponownego przemyślenia kwestii środków bezpieczeństwa stosowanych podczas pokazów lotniczych. Pytanie tylko, czy cena, jaką przyszło zapłacić za tę lekcję, nie jest zbyt wygórowana.